Jak zrobić domową i naturalną pastę do zębów? Pierwszy składnik to nierafinowany olej kokosowy. Niszczy bakterie odpowiedzialne za powstawanie próchnicy oraz ma działanie przeciwgrzybiczne. Eliminuje krwawienie dziąseł. Ksylitol. Pomimo że jest cukrem, to nie tylko nie wywołuje próchnicy, ale wręcz jej zapobiega. Obniża pH w ustach, zabija niektóre drożdżaki, wzmacnia szkliwo. Soda oczyszczona CZDA, czyli czysta do analizy, a dokładniej bez sztucznych antyzbrylaczy. Pochłania zapachy. Jest naturalnym papierem ściernym oczyszczającym zęby, usuwającym osad. Powoduje powstawanie odpowiedniego zasadowego środowiska. Olejek miętowy, głównie dla polepszenia smaku, odświeżający, jednak także wpływa na wybielanie zębów i ich wzmacnianie. Na samym początku dajemy olej, 4-5 łyżeczek. Teraz, żeby móc go wymieszać z resztą składników, musimy go trochę ogrzać, żeby się rozpuścił. Biorę kubek, nalewam do niego wrzątek i stawiam na tym opakowanie, żeby się podgrzało. Teraz dajemy mu chwilkę, żeby się roztopiło. Na razie jest takie. Teraz mamy taki stan płynny. Teraz dajemy 2 łyżeczki sody oczyszczonej i 3 łyżeczki sproszkowanego ksylitolu. Na koniec kilka kropel olejków eterycznych. Ustawiam na ciepłym i mieszam, tak by wszystkie składniki dokładnie się połączyły. Efektem jest taka pasta, którą odstawiamy do ostygnięcia. A tak wygląda skończona pasta.